Halo, to wszystkich bardzo serdecznie w uszach. Dzwonię wam yetem, a to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Factorio. I dzisiaj mój plan jest taki, żeby troszeczkę zadbać o moją wygodę z grania w tę grę. Mianowicie cały czas, jeżeli czegoś brakuje, to muszę klikać i wytwarzać te różne rzeczy. No a na przykład przy tworzeniu szybkich taśmociągów jest to już trochę długie, bo jeden taki taśmociąg wymaga zrobienia jednego zwykłego taśmociągu, który potrzebuje jeszcze 5 żelaznych kół zębatych, więc pełny czas tworzenia takiego jednego taśmociągu to 3,5 sekundy, to jest bardzo długo. Na takich różnych elementów potrzebuję sporo. Więc dzisiaj pomysł jest taki, że mniej więcej w tym miejscu, tylko zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, bo tutaj jest ten taki spory rozgałęziacz, który wchodzi do fabryki czarnych pakietów naukowych, ale że z takim rozgałęziaczem gdzieś tutaj, z całą magistralą pójdziemy w dół, praktycznie z całą, zobaczymy, jak dużo tych rzeczy z magistrali będziemy potrzebować. No i gdzieś tutaj będziemy sobie tak o w dół albo jakoś też trochę na boki budować wszystkie elementy, które potrzebuję do dalszej rozbudowy bazy, tak żeby nie musieć ich za każdym razem robić ręcznie. Tutaj wstępnie przygotowałem już sobie trzy pierwsze skrzynie, do których będziemy ładować nasze rzeczy, czy coś, co mówiłem, że będzie return busem. I na razie myślę, że w tym miejscu też boję się trochę przez to cały czas, jak wygląda moja rozbudowa, że to wszystko jest tak ciasno zrobione, że w przyszłości jak będę chciał coś zmienić, to będę musiał wszystko rozebrać i wszystko składać na nowo, na przykład przesuwając o 2-3 piksele. Ale mam nadzieję, że jeżeli dotrzemy do robotów, to będzie to mało problematyczne. Natomiast zanim dotrzemy do robotów, na przykład robotyka logistyczna, która dostarcza przedmioty, i tu jest jeszcze robotyka konstrukcyjna, no to jak widzicie, mamy jeszcze trochę rzeczy po drodze i trochę przedmiotów po drodze będziemy musieli do tego wytwarzać. Natomiast już możemy zbadać sobie sieć sterowniczą i to będę chciał od razu rozpocząć, ponieważ nie będę też chciał tych skrzyń zapychać na pusto. Będę chciał tak, żeby w tych skrzyniach zmieściło się wszystko, co potrzebuję i w ilościach, których potrzebuję. Dlatego też na chwilę obecną możemy powoli zacząć robienie naszego właśnie takiego, nie wiem, fabryki, quality of life albo coś takiego. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać. No i zaczniemy, myślę, od tworzenia automatów montażowych. Pomiędzy pierwszą a drugą formułą jedyna różnica jest taka, że druga pozwala również przetwarzać płyny i myślę, że ich nie muszę tutaj automatyzować. Zautomatyzujemy sobie produkcję pierwszych automatów. Są jeszcze automaty montażowe w wersji trzeciej. Spróbuję je znaleźć na naszych badaniach, tylko nie wiem właśnie, w którą stronę to trzeba będzie się dalej przesunąć. W każdym razie są właśnie automaty montażowe w wersji trzeciej i one są chyba już szybsze. Więc tutaj, o tutaj są automatyzacja 3, one są szybsze.
Mają przyspieszenie właśnie, bo wymagają też do produkcji modułów prędkości. Natomiast zanim to zacznijmy się zwykłymi automatami. Także do produkcji automatu montażowego potrzebuję żelaznej płytki koła zębatego i układu elektronicznego. W tej produkcji tutaj nie będę się aż tak bardzo skupiał, żeby to było jakoś mega optymalne, żeby ratio było odpowiednie i tak dalej, bo tak naprawdę nie interesuje mnie to, żeby tutaj na bieżąco cały czas to się tworzyło, tym bardziej, że nie będę chciał zapychać mojego magazynu nieskończoną ilością rzeczy. Tylko ja teraz nie mam żadnego automatu przy sobie, więc na razie stwórzmy sobie jeden, dwa musimy stworzyć. Jeden będzie na koła zębate i drugi będzie właśnie na automat. Także myślę, że możemy jeszcze trochę odsunąć i zrobić je tu. Tak, i ten będzie właśnie wytwarzał koła zębate, a ten będzie wytwarzał automaty montażowe. Tylko się cofnę po moje podajników kilka. I teraz tak, koła zębate będą przychodziły stąd. Potrzebuję jeszcze żelaznej płytki, która może przyjeżdżać stąd. I układu elektronicznego. Do niego będę potrzebował czerwonego podajnika. I układ elektroniczny będzie przyjeżdżał stąd. To tutaj tak samo mogę wziąć czerwony, albo nawet nie mogę wziąć zwykły, tylko że ten cały system przesunę o... A nie, dobrze, tu było dobrze, przepraszam. Tu jest tak, bo on tu będzie brał żelazo. Podłączmy to z naszej magistrali. Ok, i tutaj jeszcze te automaty montażowe będą wyjeżdżać i tu będzie powrót. I tu będziemy sobie przekładać, a dajmy sobie szybkie podajniki. Jeszcze jeden szybki sobie zrobimy. I teraz potrzebujemy zrobić czerwone przewody. I dlaczego potrzebujemy zrobić czerwonych przewodów? Zrobimy sobie to w ten sposób, że prąd będzie jechał tędy i za pomocą czerwonych przewodów, których może zrobię jeszcze trochę, możemy podłączyć nasze skrzynie do naszych systemów. I teraz nasz system tutaj po prawej stronie, tuż nad moją głową możecie zobaczyć, mamy sygnał. I to nam ściąga, ile danych elementów jest w tych skrzyniach. I widzimy, że mamy 60 czerwonych taśmociągów i 437 podajników. I teraz będę chciał zrobić, że pociągając przez te słupy, przeprowadzić nasz czerwony sygnał do tego podajnika i tu zrobić warunek. Jeżeli naszych automatów montażowych jest mniej niż i powiedzmy liczbę jakieś 25, no to sygnał powinien działać. Jeżeli będzie ich więcej, to przestanie działać. I to oznacza, że nie wyprodukujemy więcej niż 25 plus trochę, a to dlatego, że no jeszcze tutaj przy tych automatach to nie ma takiego znaczenia, ale przy następnych elementach, które mogą być niżej, no to zanim te elementy dojadą tutaj i się znajdą w tych skrzyniach, żeby nasz system mógł czytać, ile ich jest, to jeszcze kilka będzie mogło przejechać, więc tutaj nie chcę na naszych warunkach wprowadzać na przykład pełnego staka, tylko dodawać jakiś mały limit, który mógłby odciążyć, też żeby tych skrzynek nie zapchać bezsensownie. Podłączmy do tego prąd. I teraz tutaj właśnie automat montażowy powinien zacząć pracować. Tutaj się wyłączyło koło zębate. Tu jak koło tylko zębate się pojawi. No ta prędkość nie jest zatrważająca, no ale tutaj właśnie nie musi być tego mega dużo. I on potrzebuje 5 kół zębatych. Ok, jeden już się wytworzył. Automat sobie jedzie i teraz w sygnałach mamy 0 automatów. No i teraz mamy jeden automat w naszym systemie, tak? Tutaj sobie czeka, będzie jechał drugi. Jeżeli zrobiłbym tutaj, że mniej niż 2 i ten drugi tu dojedzie, to widzicie, że tu jest czerwona kropka przy naszym podajniku, ponieważ ten warunek nie jest spełniony, tak? Jest ich równo 2, trzeba by było na przykład mniejsze równe 2 i wtedy jeszcze jeden tutaj się pociągnie. Zróbmy tutaj z powrotem 25. No i mamy tutaj nasze właśnie automaty montażowe. Będę mógł się sobie podbierać, nie będę musiał ich robić ręcznie. I tak dalej będziemy sobie tworzyć kolejne elementy, które będą nam potrzebne po to, żeby już nie musieć tego robić ręcznie, tylko mieć dużo elementów do pracy. Szczególnie ma to znaczenie, jeżeli nasza baza bardzo mocno się rozwinie. No i tak jak wcześniej sobie na przykład nadbierałem tutaj 368 taśmociągów, to takie duże ilości taśmociągów mogą być bardzo potrzebne. Kolejna rzecz, którą będę chciał automatyzować, to szybkie taśmociągi. Szybki taśmociąg wymaga 5 żelaznych kół zębatych i jednego taśmociągu, który wymaga właśnie żelaznej płytki kół zębatych. W sumie się zastanawiam, czy te koła zębate, które tu robię, nie byłoby spoko. Nie, no widzę, że tutaj i takich ilość jest za mała, więc chyba będzie trzeba to po prostu powtarzać. Ok, zróbmy na razie automat ze zwykłymi taśmociągami, czyli tu będę potrzebował jeden na koła zębate i jeden, który będzie używał jeszcze żelaznych płytek, czyli w ten sposób. I tu żelazne płytki pociągniemy dalej i to będzie zwykły taśmociąg. I teraz będę potrzebował z tego zwykłego taśmociągu wyciągnąć go dalej i mieć jeszcze jeden kół zębatych. To zrobimy to sobie tak, że tu będą te taśmociągi czerwone, a tu będą koła, chociaż tak, bo ja będę chciał jeszcze zrobić Podziemne taśmociągi, które też będą wymagać taśmociągów i rozdzielacze, które też będą wymagać... Dobra, nie przejmujmy się tym aż tak. Czyli tutaj wyciągamy drugie koła zębate, bo tu będą taśmociągi. To poustawiajmy to sobie. Tu będą zwykłe taśmociągi, tu będą szybkie taśmociągi. To trzeba przeciągnąć tu i tutaj będzie powrót. Doprowadźmy sobie prąd w ten sposób. Teraz musimy przeciągnąć czerwony przewód po słupach. Doprowadzić go do tego i tutaj powiedzmy, że nie chcemy mieć czerwonych taśmociągów mniej niż 700, czyli to będzie 7 staków i jeszcze trochę, ile się zdąży zrobić. Teraz jeżeli będzie tu mniej niż 700, no to to się nie zrobi. Tu jeszcze potrzebujemy koła zębate i czerwone taśmociągi powinny zacząć się produkować. Tutaj jeszcze brakuje podajnika w tę stronę. Czerwony taśmociąg wymaga 5 kół zębatych, także zaraz i czerwony taśmociąg pierwszy jedzie i ich liczba powinna się dosyć spora wytworzyć. Dobra, kolejna rzecz, co będę potrzebował, to jest szybki podziemny taśmociąg, który potrzebuje podziemnego taśmociągu i kół zębatych znowu. Czy się w sumie zastanawiam, czy jednak nie zrobić tutaj jakiejś takiej dużej fabryki kół zębatych i ich przepychać dalej. To by mogło mieć sens. Dobra, to jednak zróbmy tu małą poprawkę. Tylko że to ja to muszę teraz wszystko rozebrać, bo się <laughs> pomyliłem w moich obliczeniach. Ok, czyli mam z powrotem produkcję czerwonych taśmociągów. Teoretycznie też mógłbym tutaj porobić trochę tych szybkich podajników już, żeby to się szybciej tutaj załadowywało. Mam produkcję 4 kół zębatych, tu mam produkcję taśmociągów, mam czerwone taśmociągi. Żeby zrobić czerwone podziemne taśmociągi, potrzebuję też koła zębate i podziemne taśmociągi, a na podziemne potrzebuję żelazną płytkę i taśmociągi. Czyli ja bym tutaj teraz pociągnął żelazne płytki.
I potrzebuję jeden automat, który zacznie robić podziemne taśmociągi i drugi, który będzie robił szybsze podziemne taśmociągi. Tutaj do tej produkcji potrzebuję taśmociągów i żelaznych płytek, czyli tego i tego. A tu potrzebuję kół zębatych i podziemnych taśmociągów, czyli tego. I tutaj wykładamy sobie te, dodajemy prąd, światło i dociągnijmy tutaj czerwone rury i tych podziemnych, szybkich będę chciał mieć mniej niż 50. Teraz trzeba to tylko doprowadzić tu. I myślę, że... A, tu brakuje jeszcze tego podajnika. A i produkcja kół zębatych jest zbyt wolna teraz, żeby to udźwignąć. Natomiast tak jak mówiłem, no na przykład jeżeli tych taśmociągów się zapcha, to nie musi być mega jakaś duża prędkość, aczkolwiek no teraz to nie nadąża, ale dzięki temu, że tak to zrobiłem, to mogę tych kół zębatych zacząć produkować więcej i się chyba tym zajmiemy. Jeden automat montażowy mam tylko. A, dobra, jeden w EQ 25 miałem w skrzyni. Doróbmy tutaj ich dwa razy więcej. I tu więcej do tych podziemnych taśmociągów powinno docierać. Potrzebuję jeszcze szybkie rozdzielacze. Do rozdzielacza potrzebuję żelazna płytka, taśmociąg, układ elektroniczny, a tu potrzebuję koło zębate, układ elektroniczny, rozdzielacz. Tu mam te płytki, ład, będzie ciężko teraz to przeprowadzić. Strasznie tutaj rozgardiaż narobiłem. No bo się nie zastanowiłem, jak to mądrze zrobić tą fabrykę, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Tak, tu jadą już żelazne płytki. Tu jadą to. I teraz potrzebuję do tego żelaznej płytki, układu i taśmociągu.
No i czerwone, szybkie rozdzielacze też mamy już zrobione. Tu jest taki trochę miszmasz, jeśli chodzi o jeżdżenie tymi. Chyba żeby to zrobić tak, może będzie ładniej. Dobra, mam teraz zestaw wszystkich tych taśmociągów, rozdzielaczy i podziemnych taśmociągów czerwonych. Możemy tu zobaczyć, ile ich się już naprodukowało. Mam też właśnie dużo zwykłych podajników. Chciałbym teraz też zrobić podajniki. Podajników zwykłych już myślę, że nie ma sensu robić. Trzeba będzie zacząć robić długoramienne, szybkie i filtrujące. Chociaż nie, filtrujących nie muszę robić automatycznie, będę mógł robić ręcznie, bo się rzadko przydają póki co. A więc długoramienne i szybkie. Do obydwu potrzebuję tych samych składników i zwykłego podajnika. Także myślę, że można by było zrobić tak, że tu byłyby... Tu bym produkował zwykłe podajniki, tu bym produkował długoramienne, albo nie, tu szybkie, a tu długoramienne. Teraz tak, do zwykłego potrzebuję żelaznej, koła i układów. Tak, tych nie potrzebuję zazwyczaj bardzo wielu, czyli powiedzmy, że czerwonych podajników chcę mieć mniej niż 50, albo nie, mniej, nie, dobra, okej. I tych też chcę być mniej niebieskich niż 50. To nie ma kół. A, no i tak, i kół zębatych produkuje się za wolno, trzeba by było tu przyspieszyć produkcję kół zębatych. Ja myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 jest tutaj. To można by było tu dać 7. Ale to też właśnie przez to, że mamy te limity nałożone przez jednostki logistyczne, no to tutaj za jakiś czas tworzę odpowiednią ilość materiałów, których ja potrzebuję i już nie będzie się to dalej, mam nadzieję, tak zużywać. Dobra, kół zębatych będziemy mieli bardzo dużo, tutaj cały czas produkujemy. Mogę zobaczyć na przykład, że podajników tutaj jest już wystarczająco dużo, w sensie automatów montażowych.
Tych chcę zrobić aż 700, to jest bardzo duża ilość, ale już 200 mamy przygotowane, 270 mamy przygotowanych, tak? Także myślę, że niedługo to się unormuje. Tu trochę jest problem właśnie, że to tak wyjechało. Tu jest dużo przestrzeni, które później będzie można wykorzystać na inne elementy, ale póki co wygląda to w ten sposób. W tym miejscu, jak już wykorzystamy wszystko, co mamy do zrobienia, no to będę chciał właśnie, żeby tu były pociągi i wszystkie te stacje kolejowe, które będą wyciągać z pociągów rzeczy, które będziemy przywozić z innych źródeł. Możemy poprawić nasze kopalnie, bo tu na przykład te dwie już nic nie wydobywają. Przy węglu jest wszystko w porządku, przy żelazie jest wszystko w porządku. Tutaj wykładałem dodatkowe surowce, których miałem nadmiar. I zobaczmy właśnie, że ta huta nie nadąża się przepalać, bo za mało jedzie żelaznych surowców. Ale to możemy w takim wypadku właśnie spróbować wymienić to na szybsze taśmociągi, które właśnie zbudowaliśmy. To weźmy sobie wszystkie szybkie taśmociągi, jakie mamy. I będziemy je sobie tutaj wymieniać. I zobaczymy, jak to będzie działać. Ok, mamy przyspieszenie w tym miejscu, jak widzimy, no więcej surowców tu może dojechać. Tu będzie potrzebne jeszcze przyspieszenie rozdzielacza, ale to po niego jeszcze wrócimy, bo nie mamy go przy sobie, bo nie zabrałem. A tu doprowadźmy to przyspieszenie, dobra, do tego miejsca i idę jeszcze właśnie po te rozdzielacze i podziemne taśmociągi. No i teraz jeżeli mamy większą przepustowość, to tak naprawdę można dostawić więcej też i wiertnic górniczych. Dostawmy sobie jeszcze dwie. Powiedzmy tutaj. Mamy większą przepustowość żelaza i to tutaj sobie jedzie i no jak widzimy dużo, dużo więcej, już prawie wszystkie piece są wykorzystywane, bo do każdego jest w stanie dojechać ruda. Na chwilę obecną myślę, że tak to możemy zostawić. No a co, a tutaj niech te żelazne płytki widzę już, że się potrafią okrążyć, jeśli chodzi o te koła zębate. Nie wiem, czy nie za dużo tych kół zębatych zrobiliśmy, aczkolwiek myślę, że lepiej było zrobić więcej, mieć większą przepustowość niż Mniejszą przepustowość. No dobra, naprawdę sporo tych kół zębatych tu jest potrzebne, żeby to wszystko wyrobić, ale myślę, że za jakiś czas, no to po prostu tutaj już się wytworzy tyle elementów, ile będę potrzebował, a mi będzie łatwiej teraz budować i rozbudowywać tą bazę. No i co, jak już wykorzystam wszystkie moje zwykłe taśmociągi, no to zacznę dokładać te przyspieszone i będziemy je sobie gdzieś tam, gdzie trzeba, wymieniać. Na razie najważniejsze to było przyspieszenie tutaj produkcji żelaza. Jak tylko ta fabryka się zaklajstruje, no to już nie będzie takiej potrzeby tylu tych elementów. Myślę, czy coś... A, jeszcze mógłbym rury zautomatyzować, bo rur też mogę trochę potrzebować, a je się trochę buduje. Więc bym mógł tutaj zrobić rury. Tylko tak myślę, gdzie? Rury potrzebują tylko żelaza. No to zróbmy to tutaj. Tu będą rury i podziemne rury. Powiedzmy, że zwykłych rur będę chciał mieć 200, a podziemnych rur będę chciał mieć 50. No i tu i tu jeszcze potrzebne jest żelazo. No i spoko, mamy nasze produkcje dodatkowych elementów, jeszcze rury tutaj dorzuciłem i myślę, że to będzie ok. A w następnym odcinku pomyślę, czym możemy się zająć dalej i gdzie tu możemy ruszyć z kolejną naszymi elementami w rozbudowę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.